Siemanko widzowie, z tej strony Patrykos i dzisiaj gramy sobie grę rankedową w Fortnite OG. Zagrałem już jeden wcześniejszy mecz, ale nie nagrywałem go. I tam wbiłem rangę Brąz 2. <clears throat> Więc stwierdziłem, że drugi meczyk se nagram. Może zajdę dalej, może nie, nie wiem. W każdym razie, jeżeli odcineczek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem tam na dole i w komentarzu piszcie, czy chcecie więcej rankedów z Fortnite OG, a ja w tym czasie zapraszam was do oglądania. Pozdro. Boże, tu na lepki leci 80 tysięcy osób. Landing dobry. O, fuck. Dobra. Jeden. Jest pompa. Jest MK. Więc no teraz to się można strzelać. Dobra. Trzy fragi już są, widzowie. Ale bambici. Ulala. Lepki póki co wyczyszczony. Przeładujmy sobie bronię. Top 55 i 4 fragi, widzowie. Sfarmimy sobie matsy. Zerma. Dead. Ja też prawie byłem już dead.
Na szczęście aim nie zawiódł, widzowie. Więc o tyle fajnie. Przydałaby się jakaś snajpa, widzowie, może double pompa. O, skrzyneczki słyszę, słyszę skrzyneczki. Nade mną oczywiście. Zabudujmy się. Dwie skrzyneczki w jednym miejscu. Wolna pompa, ok. I PM może być. Na razie szary lód, widzowie, ale mam nadzieję, że to się w miarę szybko zmieni. Bo słyszę tu już kolejną skrzynkę, widzowie, więc idziemy. U niebieska MK dla Patrykosa, pewnie, chętnie przyjmę. Ale nubici, bambici. On miał szar. Widzowie, on miał szarą pompę, chłop, i myślał, że da mi radę. Znaczy, że byłem obity, więc jakby dobrze trafił, to ja miałem zero. Więc wystarczyło dobrze trafić i byłoby po mnie. Ale mamy double pompa, widzowie. Tak, double pompa działa na tym trybie. Tylko przydałyby się lepsze te pompy, ale <laughs> też nie są złe. Więc dofarmiamy macy. Jak chcecie, żebym w następnym odcinku zrobił Skybase, piszcie w komentarzach hashtag Patryko zrób Skybase, a ja go zrobię w następnym odcinku.
Nawet double pompy nie trzeba było. Jaki bambici. 7 fragów, top 17. Ostanę snajper gdzieś. Z dupy pewnie zaraz, widzowie. Aha! Dobra, widzowie. Będzie to... A, dobra. Zrobimy jeszcze troszkę dłuższy ten odcinek. Nie będzie double rank upa niestety. 106% widzowie. Brąz 3. No to nieźle. Niezły rank po 106%. Także damy radę. Postaram się wygrać teraz, widzowie, albo zejść przynajmniej do top 10. Żebyście mieli co do oglądania. Także mówię, w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli, widzowie, zrobię Skybase'a, tylko piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem hashtag #PatrykosMusisz, a ja przypnę serduszko i zrobię Skybase'a. I mało tego, postaram się wygrać na tym Skybase'ie, więc może być ciekawie. A moje umiejętności Skybase na poziomie Kepcia albo jestem El Profesorze.
Jak gadam głupoty, widzowie, to przepraszam, ale dawno nie nagrywałem po prostu, więc... O, polecimy sobie na zgubne ziemię. Lecimy na zgubne ziemię, widzowie, i mam nadzieję, że ta gra będzie dużo lepsza niż poprzednia. Znaczy poprzednia gra nie była zła, bo na tym lepkim wystrzelałem. Więc mam nadzieję, że ta gra będzie tak samo dobra. Jest to ostatnia gra, więc niezależnie od wyniku będziemy się żegnać, widzowie. Może wieczorem jeszcze live'ik wleci. Więc trzymajcie kciuki, żeby tym <laughs> razem udał. Więc widzowie, to wszystko dla was. Gierka, live'ik. A czy wieczorem? Bardziej po południu, tak o 16, o 17, 18 wleci live'ik, a jutro kolejny odcinek około 16. Zrobimy sobie taki tydzień mini daily. A, chłop się już sadzi do mnie. Ale coś trafić we mnie nie umie. Nie ma takiego bicia. Nie ma takiego bicia, chłopie, mówiłem już. I drugi raz się powtarzać nie mam zamiaru. Dobra, double pompa działa jak zawsze. Biją się gdzieś niedaleko mnie, więc będzie to dobrą okazją, żeby to wykorzystać. Czekajcie, nie wybijajcie się za szybko. 54 drewna. Więc... Gdzie? Co ty próbujesz, chłopie?
Dajcie mi zieloną wolną pompę albo jakąkolwiek inną wolną, więc... Ale bambici. Ja zapominam cały czas o wypiciu, o spożyciu kewa. O, teraz już mam. Nie wierzę, widzowie. 97 dostał. O. No nic, widzimy się w następnej grze. Srebro 1. To będzie ostatnia gra, widzowie, i będziemy kończyć. Także... Albo nie. Mam nadzieję, że wam się spodobało, widzowie. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. I mówię, w komentarzu piszcie, że jak chcecie Skybase, żebym <laughs> zrobił tego Skybase'a. Na razie, cześć.